Cześć! W dzisiejszym filmie pokażemy Wam, jak prawidłowo i dobrze rozgrzać nasze mięśnie.
Pamiętajcie, że rozgrzewka to bardzo ważny element treningu, dlatego nie wolno jej bagatelizować.
Po dobrej rozgrzewce mamy mniejszą możliwość urazów lub kontuzji. A więc zaczynajmy. Po pierwsze, musimy rozgrzać nasze ręce, barki oraz nogi. A więc zaczynajmy. Kolejny element, zmieniamy to samo, nogi do góry, ręce do przodu. Świetnie. Kolejny element. Ręce do przodu i zaczynamy z rotacją barków. Na klatce piersiowej mijamy i zmiana. A więc hop. Pamiętajcie o rotacji barków do skrętu jest. Środek, góra, środek, góra, mocno spinając łopatki. Super. Lecimy dalej. Czas na nasz core. A więc lecimy. Starajcie się mieć głowę prosto, prawda, Jagódka? I lecimy. 3, 2, 1. I zmiana strony. Hop. Super. Rozluźniamy. A teraz pochylamy się do przodu. Lekki rozkrok. Ręce prosto i staramy się palcami dotknąć naszej kostki. Po przekątnej. Hop. Pamiętajcie o spięciu łopatek i mocno kierujemy palce w stronę kostek po przekątnej. 3, 2, 1, luz. Kolejny element. Będziemy schodzić na ziemię, do góry, spięcia na palce. Pamiętajcie, istotna sprawa. Nasze stopy, szerokość barków. Nie większe, nie mniejsze, aby mieć dobrą stabilizację. Szerokość barków, ręce do przodu, schodzimy pośladkiem w dół, góra, hop, spięcie na palce.
Napinamy łydkę, udo, spinamy pośladki. 3, 2, 1, luz. Rozluźniamy. Następny element. Odwodziciel w prawo i lewo. A więc starajcie się wysoko kolanko, przekładamy, stawiamy. Wysoko, przekładamy, stawiamy. 3, 2, 1, start. 3, 2, 1, luz. Robimy to samo, ale teraz do środka, czyli z zewnątrz, hop, z zewnątrz, hop. Chodzi o to, aby jak najbardziej rozluźnić naszą miednicę i uda. Jeżeli stracicie równowagę, spokojnie, każdemu to się zdarza. Lecimy dalej. A więc zaczynamy. 3, 2, 1, luz. Następny element, nadgarstki i jednocześnie stopa. Mocno nadgarstki i lewa stopa. Ten element świetnie rozumieją dzieci. Powiedzcie, zróbcie dziurę w podłodze. Świetnie wiedzą, co robić. 3, 2, 1. Zmiana nogi. Przechodzimy na drugą nogę. 3. Mamy zrobione. A więc tak, lecimy dalej. Kolejnym elementem są wykroki. Czyli przechodzimy na lewą stronę, tylna noga na palce i staramy się miednicą do ziemi. Nie uginajcie się typowo do przodu, tylko klatka do przodu, ręce na bioderka i miednicą, elementem pośladki do dołu. Zaczynamy od lewej nogi. 3, 2, 1, zaczynamy. 3, 2, 1, zmiana. I teraz druga noga.
Pamiętajcie, klatka skierowana frontem do przodu, podsiadek spięty, nie pochylamy się, łydka, udo i pulsacyjnie do ziemi. 3, 2, 1, luz. Rozluźniamy. Rozluźnienie, tak jakbyście mieli krople na nogach, na rękach. Strzepujemy je, zrzucamy, lecimy dalej. Następnym elementem są wyrzuty i mocne już agresywniejsze ruchy. A więc mamy postawę jakby sprinterską, noga z tyłu, hop, wyrzucamy do góry, hop, do tyłu, hop. Z powrotem wracajcie z powrotem na palce, ugięcie, amortyzacja, czyli hop, góra, tył, góra, tył. Kolano wysoko, starajcie się, aby jak najbardziej rozluźnić nasze mięśnie, aby były przygotowane do treningu. Uwaga, lecimy. Super. 3, 2, 1. Rozluźniamy i druga strona, druga noga. Nie śpieszcie się, zróbcie to poprawnie, bo to jest nasza droga, aby nie mieć kontuzji ani żadnych urazów. 3, 2, 1. Rozluźniamy, przyspieszamy, a więc pamiętajcie o pewnym zakresie ruchu. Jest to pajacyk, ale jeżeli macie u góry ręce, mocno spinamy do tyłu, aby był cały zakres naszych barków. Szeroko nogi, czyli będzie hop, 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 hop. Pełen zakres, klaśnięcie będzie oznaczało nasz pełen zakres. Uwaga, 3, 2, 1, start. 3, 2, 1, stop. Rozluźniamy i to samo pełen zakres. Przód, tył, tak samo angażując nasze nogi. Uwaga, jest hop, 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 hop. Starajcie się mieć z tyłu, nie niziutko, jak najmocniej, pełen zakres naszego ruchu. 3, 2, 1, start.
3, 2, 1, luz. A więc tak, po takim przygotowaniu będziecie gotowi do treningu i bez obaw zacznijcie trenować. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia. Cześć!